Święto świętego Tomasza. W pierwszym czytaniu świętego Pawła do Efezjan można usłyszeć taką nutkę niesamowitej dumy i wdzięczności z tego, że należy on i ci, do których pisze, do Kościoła. Mówi do nich: nie jesteście obcymi przybyszami, ale jesteście współobywatelami świętych i domownikami Boga, zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, gdzie głowicą węgła jest sam Chrystus Jezus. To jest taka niesamowita świadomość, że wy, którzy należycie do Kościoła, nie jesteście jakimiś obcymi, nie jesteście przychodniami, nie jesteście kimś, kto można powiedzieć, tuła się po tym świecie, macie swój własny dom. I to dom zbudowany na samym fundamencie Chrystusa Jezusa, dom zbudowany na samym fundamencie apostołów. I co więcej, że ta budowla rośnie cały czas na świętą w Panu świątynię. I wy także wznosicie się we wspólnym budowaniu, to znaczy wy również ze swoimi grzechami, ze swoją świętością, ze swoją wiarą, wy także budujecie razem Kościół. Nie ma tu mowy o tym, że ten Kościół jest zły, że ten Kościół jest niedobry, że ten Kościół się wali, że wstyd do takiego Kościoła należeć. Tu jest duma. Duma, że należę do takiej rzeczywistości, w której jest Pan Bóg, w której jest wiara, w której są apostołowie. Tego nam chyba trochę dzisiaj brakuje, takiego poczucia dumy z tego, że należymy do przepięknej rzeczywistości Kościoła. Takiej świadomości, że to jest niesamowita łaska i dar, że należę do organizacji, rzeczywistości, do ciała, do misterium, które jest zbudowane na Chrystusie Jezusie, zbudowane na apostołach. Tak, są ludzie grzeszni, są mankamenty, są rzeczy, za które trzeba wziąć odpowiedzialność, przepraszać, z których trzeba się nawracać, ale to wszystko, tak jak w dobrej rodzinie, te każde błędy, czy sprzeczka, czy to, co się nie udaje, to naprawdę nie jest w stanie przekreślić tego niesamowitego bogactwa i daru, jakim jest dar Kościoła. Trzeba nam takiego powrotu do ucieszenia się tym, jak wspaniała to jest rzeczywistość, jak wspaniały to jest dar, że mogę do tej rzeczywistości należeć. Psalm jednozwrotkowy mówi o tym, żeby chwalić Pana, żeby chwaliły Pana wszystkie narody i wysławiały Go wszystkie ludy. I kiedy myślimy o Kościele, to tak naprawdę sobie człowiek pomyśli, dzięki apostołom, dzięki misjonarzom na całym świecie, w każdym państwie, na każdym kontynencie są ludzie, którzy uwierzyli w Chrystusa, że wszystkie narody, wszystkie języki mogą chwalić Boga, że to jest taka niesamowite poczucie, że należysz do organizacji, do rzeczywistości, która jest całkowicie, naprawdę całkowicie powszechna. Absolutnie powszechna. Nie wiem, czy jest jakakolwiek taka druga organizacja na świecie, która byłaby tak powszechna jak Kościół, tak po prostu przenikająca każdy naród, każdy kontynent, każde miasto, która po prostu na każdym miejscu, możemy powiedzieć, chwali Boga przez swoje życie, przez liturgię, przez modlitwę. Mówi o tym, jak wielki jest Bóg, jak wielki jest Jezus Chrystus.
Ewangelia jest znanym fragmentem o tym, jak to niewierny Tomasz stał się wierny, o tym, jak przez tydzień nie wierzył w Chrystusa, albo tydzień później uwierzył w to, że Chrystus rzeczywiście zmartwychwstał. I ten apostoł jest naprawdę przekochany, w tym sensie, że pokazuje, że czyjaś niewiara może pomóc innym, że tak naprawdę jego niewiara mogła pomóc innym do wiary. To świetnie widać na obrazie Caravaggio, kiedy tak patrzą apostołowie przez jego ramię, czy rzeczywiście dotknął, czy nie dotknął. Może się krępowali zapytać, może się krępowali sprawdzić, a on jednak się uparł, że jeśli nie włożę palca, jeżeli nie włożę ręki, to nie uwierzę. Że ta jego niewiara pomaga innym w wierzeniu i nam też przecież pomaga, no bo widać, że skoro taki sceptyk przeszedł na wiarę w Jezusa Chrystusa, uwierzył, to ja chociaż go nie dotykam, chociaż nie wkładałem tam ręki, to za świętym Tomaszem mogę powiedzieć: Pan mój, Pan mój i Bóg mój. Ale też Tomasz jest takim fajnym przykładem, że czasem trzeba poczekać na wiarę, że ten tydzień opóźnienia to może być tydzień opóźnienia twojego dziecka, twojej żony, twojego męża, twojego kogoś bliskiego. Ten tydzień może trwać rok, może trwać 10 lat. Ale żeby też mieć cierpliwość, tak jak Bóg miał cierpliwość wobec Tomasza, jak apostołowie mieli cierpliwość wobec Tomasza, żeby mieć cierpliwość wobec tych, którzy uwierzą później. Wierzymy za tych, którzy nie wierzą i mamy cierpliwość, dlatego że Bóg również jest cierpliwy. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.